Witam, nazywam się Dominika Antczak i w tym materiale chciałabym przedstawić funkcjonalności projektowania ankiet i raportów w oprogramowaniu CRM.net. W studio CRM.net SoftwareStudio umożliwia utworzenie nowej ankiety w 6 prostych krokach. Krok pierwszy. W grupie kartoteki należy użyć pozycji ankiety. Program wyświetli zestawienie zapisanych ankiet. Krok drugi. Aby utworzyć nową ankietę, należy użyć polecenia Nowa ankieta. Umożliwi to realizację kroku trzeciego. Krokiem trzecim jest rozpoczęcie pracy nad projektem ankiety. Należy podać nazwę ankiety oraz jej krótki opis. Następnie należy zbudować sekcję pierwszą dzięki użyciu przycisku Zaprojektuj ankietę. W niej można umieszczać informacje dotyczące nazwy sekcji, opis, na przykład dotyczący celu zadawanych pytań oraz oczywiście dodać konkretne pytania. Następnie należy wybrać formę odpowiedzi na dane pytanie z listy. Do wyboru użytkownik ma jednokrotny wybór, wielokrotny wybór, odpowiedź testowa czy ocena gwiazdkowa. W tym miejscu możliwe jest również oznaczenie, czy pytanie ma być obowiązkowe oraz czy odpowiadający ma mieć możliwość dodania komentarza lub odpowiedzi tekstowej. Krok czwarty. Jeśli nie istnieje potrzeba, aby umieścić wszystkie pytania w jednej sekcji, w tym miejscu można użyć polecenia Dodaj nową. Krok piąty. Zbudowaną sekcję można przejrzeć dzięki funkcji Podgląd. Krok szósty. Po wszystkim należy opublikować ankietę. Pojawi się ona w zestawieniu ankiet. Oprogramowanie CRM.net pozwala na tworzenie bezpośrednio w programie szablonów raportów. Aby wykonać raport, należy w grupie Kartoteki użyć pozycji Szablony raportów. W wyświetlonym zestawieniu zawarte są szablony raportów. Aby stworzyć nowy szablon, należy użyć pozycji Dodaj nowy szablon poprzez podanie jego indywidualnego, niepowtarzalnego kodu oraz opisu. Po zapisaniu należy zaznaczyć stworzony rekord z zestawienia i użyć polecenia Szablon.
Po tym zostanie wyświetlony edytor tekstu, umożliwiający również m.in. ustawianie tabel w raporcie lub wstawianie plików graficznych. Wykonany raport po zapisaniu może być uzupełniony przy użyciu polecenia Nowy raport w grupie Dopisz. Program CRM.net ma za zadanie wspomóc pracę handlowców oraz monitorowanie jej ich przełożonym. Dlatego też w programie możliwe jest uzupełnianie i zapisanie raportu, stworzenie oraz zapisanie wyników ankiet do późniejszych analiz. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam serdecznie do zapoznania się z ofertą firmy SoftwareStudio.